Siema, dzisiaj nagrywam z telefonu, bo mi się skończyła bateria w mikrofonie z aparatu, więc to jest rozwiązanie zastępcze i dlatego też będzie krótko, bo nie wiem, jak dobry jest ten telefon na robienie długich filmików. I temat dzisiejszy to stosunki międzynarodowe. I nie mam na myśli kierunku uniwersyteckiego, tylko związki międzynarodowe, które są tematem, który ciekawi mnie od bardzo dawna, może nawet od 10 lat. To był pierwszy raz, kiedy miałam chłopaka Hiszpana i jakoś tak wtedy zainteresowałam się tematem. Nie trzeba być takim ekspertem jak ja, żeby zauważyć dwa trendy. Trend numer jeden to zazwyczaj związek Polki i obcokrajowca, to jest właśnie to, Polka i obcokrajowiec. Częściej niż Polak i cudzoziemka. I drugi trend jest taki, że większość związków, które zaobserwowałam, może dlatego, że to jest akurat w moim otoczeniu taki trend, to Polka lub Polak z kimś z zachodu, z osobą z światowego zachodu, czyli Europa Zachodnia, Stany. Mam na myśli też Amerykę Łacińską i właśnie nie wschód. I w tych związkach albo się mówi w języku partnera, którego Polak lub Polka się uczą lub już wcześniej znali, albo w jakimś języku neutralnym, na przykład po angielsku, francusku, hiszpańsku, w jakimś takim języku wspólnym dla wielu innych krajów, na przykład w kraju, w którym mieszkają. I bardzo rzadko zdarza się, że partner uczy się języka polskiego. Oczywiście jestem na maksa ciekawa tych związków, które przełamują ten temat i na przykład jest związek z cudzoziemcem, która się nauczyła polskiego do tego stopnia, że to jest język obowiązujący w relacji, więc jeśli jesteś w takim związku, to daj znać, jak to wygląda, albo jak kogoś znasz, to prześlij tej osobie ten filmik, bo chętnie zadam parę pytań. I wtrącę tutaj małe intro. Hej, jestem Kasia, przez 6 lat mieszkałam w Portugalii, a teraz się przeprowadziłam do Hiszpanii. I opowiadam historię o migracji, o Hiszpanii, o życiu w Portugalii, w Hiszpanii i też o związkach z obcokrajowcem. I cieszę się, że tu zaglądasz i mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej. I dzisiaj pogadamy o plusach i minusach mówienia w języku twojego partnera lub partnerki. Czyli w sytuacji, kiedy my rozumiemy język partnera lub partnerki, ale oni nie mówią po polsku. Więc zrobiłam mały research na moim Instagramie, zapytałam wiele osób o zdanie i wiele osób, które są w związku z obcokrajowcem, bardzo chętnie mi odpowiedziało i dzięki wielkie za te super obserwacje. Zacznijmy od plusów. Numer 1. Taki, że dużo lepiej zrozumiesz kulturę twojego partnera niż on twoją. To znaczy zrozumiesz i te dobre, i złe strony i w sumie to, mówiąc filozoficznie, zaniknie różnica między dobrym a złym, I wszystko będzie w kategorii to zależy, bo zależy, z którego punktu widzenia to będziesz analizować, czy to z takiego kulturowego polskiego, czy może właśnie z punktu widzenia tej drugiej kultury, którą zrozumiesz naprawdę dużo lepiej. Do tego stopnia, że numer 2, będziecie mogli razem oglądać filmy i seriale z kultury twojego partnera, partnerki. I w dodatku jak czegoś nie rozumiesz, to możesz zapauzować i od razu masz na miejscu kogoś, kto ci wyjaśni znaczenie jakiegoś słówka albo powiedzonka. I numer 3. Twój poziom języka idzie w górę i to na maksa. Masz tak jakby mały, prywatny, imersyjny kurs. I 4. Ale i tak masz wielką taryfę ulgową, bo co prawda kurs jest super intensywny, ale nikt nie oczekuje od ciebie perfekcji. A wręcz przeciwnie, dla drugiej strony twoje błędy są urocze, słodkie i cute. I nawet nie tylko dla partnera, ale dla całego otoczenia. Na przykład u mnie było tak, że od paru miesięcy moja teściocha wspomina, jak wymyśliłam niechcąco nowe słówko na moździerz do czosnku, taki wiecie, taki drewniany do miażdżenia czosnku i go nazwałam niszczycielem czosnku, czy coś takiego, zupełnie niechcąco. I ona zaśmiała się przez to i zdobyłam jakieś 10 punktów sympatii tylko ze względu na niszczyciela czosnku. W przypadku takim oczywiście, tu zaznaczam, trzeba mieć sporo dystansu do siebie, bo jak nie lubisz, jak się z ciebie śmieją albo nie czujesz, że to leży w twoim charakterze, takie bycie maskotką, kimś takim słodkim, uroczym, bo czujesz, że ci to odbiera power, co może się zdarzyć, to raczej nie będzie ci do śmiechu i pamiętaj jednak, że w większości przypadków inni się śmieją, bo na serio coś uważają za autentycznie śmieszne, a nie żeby się z ciebie nadupcać. Numer 5. Inside jokes. Będziecie mieć po prostu milion inside jokes i stworzycie sobie wasz własny język pełen różnych śmiesznych przejęzyczeń i przetłumaczonych idiomów. W tym moim pytaniu na Insta Justyna odpisała mi, podała mi przykład Aquí empiezan las escaleras, czyli tu zaczynają się schody, co jest w sumie mega fajnym polskim powiedzonkiem i takim bardzo obrazowym, więc dla kogoś, kogo jarają języki, takie tłumaczenie idiomów z jednego języka na drugi będzie super zabawą i kopalnią tematów. Numer 6. Rozumiesz wszystko, co on tam sobie mamrocze pod nosem i nie ma szans, żeby ci obrobił dupę tak, żebyś się o tym nie dowiedziała. No chyba że mu czytasz SMS. I bonus, istnieją badania, które dowodzą, że jak masz podjąć jakąś skomplikowaną decyzję i przeprowadzasz analizę tej decyzji w języku obcym, to są szanse, że lepiej taką analizę przeprowadzisz i twoja decyzja będzie bardziej doinformowana. Czemu tak jest? Po pierwsze, mniejszy wpływ emocji. Kiedy myślimy w języku obcym, nasze emocje są mniej intensywne, bo się bardziej musimy skupiać na przetwarzaniu informacji i dzięki czemu dokonujesz dokładniejszej analizy i lepszego zrozumienia konsekwencji różnych wyborów i może też doprowadzić do większej obiektywności w ocenie sytuacji. Szansa na to, że podejmiesz impulsywną decyzję się zmniejsza. I też mniejszy wpływ uprzedzeń, bo nieraz wiele osób, które mówią rzadko w innym języku, może sobie nie zdają sprawy, że nasz język ojczysty jest nasycony naszymi osobistymi doświadczeniami, przekonaniami i nieraz też uprzedzeniami, a używając języka obcego musimy się poniekąd oddalamy się od tych emocjonalnych cech, które przypisujemy niektórym słowom i podejmujemy bardziej neutralne decyzje. Teraz minusy, bo oczywiście zawsze są dwie strony medalu i minus numer 1, i to się sprawdza zwłaszcza dla par, które mieszkają w Polsce, bo zazwyczaj jak mieszkacie w Polsce, to robisz jednocześnie za tłumacza i ogarniacza życiowego. I pół biedy, jak twój partner jest z Unii Europejskiej, bo wtedy przynajmniej odpada kwestia załatwiania wizy, pozwoleń na pobyt i tak dalej, ale jak masz partnera spoza Unii, to jest taka szansa bardzo duża, że razem ze związkiem dostajesz w gratisie pracę prawnika, adwokata i załatwiacza w urzędach wszelakich, czego się być może wcale nie spodziewałeś, nie spodziewałaś i co szybko może cię wypstrykać z energii i chęci, więc tutaj trzymam kciuki, żeby miłość była <laughs> silniejsza, ale czasem tak się nie dzieje. Drugi minus jest taki, tu już abstrahując od bycia załatwiaczem w Polsce, jak rozmawiasz z partnerem zawsze w jego języku, to ona może założyć, że ty rozumiesz wszystko, wszystko, wszystko i nawet jakieś takie nawiązania do kultury, do celebrytów, do jakichś sławnych osób. I jeśli mówisz w jego, jej języku, to zakłada, że znasz wszystkie 35 znaczeń danego małego słówka, wszystkie idiomy i porównania i to na wszystkich powierzchniach, to znaczy oczywiste znaczenie, nieoczywiste znaczenie. Twój partner może zakładać, że we wszystkich sytuacjach będziesz rozpoznawał w mig odniesienia historyczne i tak dalej, ale tak oczywiście nie jest, bo nieraz jak jesteś przyzwyczajona nawet do konkretnego sposobu rozumowania twojego partnera, to jak już trafiacie do większej grupy z jego znajomymi lub rodziną, to nagle się pojawiają jakieś nowe porównania, nowe teksty i może ci też spaść samoocena, że wydawało ci się, że mówisz super w danym języku, a nagle w rozmowie z kimś zaczynasz sobie to kwestionować. I oprócz tego kłótnia, oczywiście kłótnia z partnerem jest nieunikniona, prędzej czy później się pojawi i dopiero jak ją będziesz przeprowadzać w obcym języku, to się zorientujesz, jak bardzo twój mózg musi się naprawdę wysilać, żeby ta komunikacja zawsze zachodziła. Bo nie zapominajmy o tym, że podczas kłótni mózg nieraz ma spięcie i stres i to nie tylko jak mówimy w obcym języku, ale w obcym języku jest dużo łatwiej doświadczyć takiego frustrującego, <clears throat> jak ja to miałam powiedzieć, jak to się mówi, jak to słowo, jakie było i się wtedy zacinasz podczas ostrej wymiany zdań i to jest bardzo frustrujące, więc mózg jest bardzo obciążony. Punktem następnym jest to, że twój partner, partnerka Może się rozleniwić i nie chcieć się nauczyć polskiego. No bo po co? Bo przecież już się dogadujecie, przecież ty mówisz w jego języku, rozumiecie się, a poza tym polski jest trudny i się nie opłaca, bo po polsku mówi się tylko w jednym kraju na świecie i bla bla bla, wszyscy już słyszeliśmy te teksty. Co może sprawić, że ty będziesz się czuć, twoja kultura i zrozumienie ciebie nie jest dla tej osoby wystarczająco ważne. Już nie wspomnijmy o tym, że na przykład ja lubię pisać i nagrywać te filmiki i mój partner nigdy nie będzie w stanie w 100% zrozumieć, o czym mówię. Choćbym mu to tłumaczyła, choćby najlepszy tłumacz online to przetłumaczył, to zawsze tam będą jakieś elementy lost in translation, więc jak ciebie nie rozumie, to też wpływa na to, że nie rozumie pewnych części twojej osoby. No ale to są bardzo indywidualne kwestie, które każdy musi sobie przepracować we własnym zakresie. Oprócz tego mamy brak zrozumienia twojej kultury. I nie mówię o jakichś polskich twórcach najważniejszych, bo możemy zakładać, że te najważniejsze utwory zostały przetłumaczone lub są dostępne w jakimś innym języku, ale mam teraz na myśli takie zwyczajne, codzienne sprawy, jak na przykład wysłać komuś śmiesznego mema, nie zrozumie. Jakiś tekst ze skomplikowanymi słówkami ze slangu, których obcokrajowiec nie zrozumie. Nawiązania do polskich piosenek, do polskich filmów i tak dalej. To już wszystko będzie sporym elementem, w którym twój mózg i twoje myśli się poruszają na co dzień albo przez długi czas się poruszały i nie będziesz mógł tego przekazać twojemu partnerowi. I już nie wspominając o tym, że nie możesz mu po prostu wysłać screena rozmowy, która cię wkurzyła albo cię rozśmieszyła, bo będziesz musiała tłumaczyć całą sytuację w najmniejszych szczegółach i czasem po prostu ci się nie chce. Nie chce ci się, bo kolejny punkt, męczysz się. Gadanie cały, cały, cały czas w innym języku jest jak rozwiązywanie sudoku level hard paręnaście razy dziennie. I choćbyś mówił w tym języku zajebiście, po prostu na maksa, super płynnie, to mimo wszystko będziesz mieć pewne słówka i sytuacje, do których będziesz musiała sięgnąć do tych zasobów mózgowych i będziesz musiała nawet to obchodzić naokoło jakimś wytłumaczeniem, więc takie stałe tłumaczenie jest obciążające dla mózgu. I dodatkowo musimy być dużo bardziej skoncentrowani niż podczas takiej zwykłej gadki szmatki po polsku, czyli w języku, w którym mówisz naprawdę od urodzenia niemalże. To wymaga dużo większego wysiłku umysłowego niż niektórym się wydaje i przeskakiwanie między językami też wymaga sporej energii.
Bo to jest taki multitasking, który już wszyscy wiemy, według najnowszych badań wcale nie jest taki produktywny. To taki właśnie multitasking, tylko że w życiu codziennym. Na przykład teraz mówię do Was po polsku, ale za chwilę pójdę do mojego chłopaka i będziemy gadać po portugalsku, albo coś mnie zapyta, albo nieraz nawet mi się wcina w środek jakiejś czynności myślowej, na przykład piszę jakąś wiadomość po polsku, albo gadam z kimś przez telefon, oglądam coś po polsku i pytanie w innym języku sprawia, że mam taką sekundę przejścia i zanim się przestawię, to trochę mi się spali tych połączeń w mózgu, albo wiecie, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni, może na następny raz będą silniejsze, ale mimo wszystko oprócz tego, że to jest dekoncentrujące, to jeszcze musisz się przełączyć naprawdę na myślenie w innym języku. Albo jak się dopiero wybudzam z drzemki i wstaję rano, to już samo z siebie są traumatyczne przeżycia, prawda? Budzik ci wali, nagle wybudzasz się z pięknego snu i jeszcze nie mówisz w ogóle w żadnym języku, bo jeszcze totalnie jesteś jedną nogą w innym świecie, a tu nagle ktoś chce, żebyś powiedziała coś w czasie przeszłym po portugalsku albo w trybie przypuszczającym, czy coś w tym stylu. No po prostu dajcie mi chwilę, ludzie, bo to jest trudne. I powiem wam z osobistej historii, to zwłaszcza ten ostatni punkt z tych minusów ostatnio najbardziej mi zabija ćwieka, bo od dawna mój chłopak się ze mnie śmieje, że tyle śpię, że idę spać wcześniej niż on, wstaję później niż on i jeszcze dodatkowo mam drzemkę po obiedzie. I sobie myślę, to jest na pewno przez to, że mój mózg działa na dużo większych obrotach niż jego mózg. Bo nawet jak on sobie coś czyta w obcych językach, to może to robić powoli, czytać dwa razy ten sam akapit, nie musi od razu reagować na to, co się dowiedział. I w ogóle to może sobie wszystko wrzucić do translatora i elo. Nie ma już wysiłku albo jest dużo mniejszy. A ja natomiast muszę tak na żywo cały czas tworzyć, tworzyć, tworzyć. Więc to są moje przemyślenia. Wrzuciłam tutaj też wnioski moich obserwatorek z Instagrama. Wielkie dzięki. I dajcie znać, co o tym sądzicie i czy dodalibyście coś do listy plusów albo minusów. I zapraszam do subskrypcji i lajkowania i komentowania. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdro!